Siemanko, jestem Orzech97 i to jest nowe Zagrajmy w Bully, nowy odcinek. W ostatnim odcinku daliśmy takiej dziewczynie czekoladki i ona nas pocałowała i zaczęła do mnie chodzić, nie wiem dlaczego. Pokonaliśmy też jakiegoś bossa, był martwy i staraliśmy z ploczy do tych, wiecie do kogo, do sportowców, <laughs> więc zaczynamy grę. No okej. Trochę też przyciszyłem głos, ponieważ było trochę za głośno, więc musiałem przyciszyć. Też się dowiedziałem, że te gumki dają nową broń, bo ktoś mi napisał w komentarzu. Nie pamiętam dokładnej nazwy. O, bijemy się. No więc, no, daję mi jako nową broń, chyba lepszą procę, jakoś tak. Zobaczymy, okej, jest chyba koło 8 rano. Okej, więc zaczniemy od razu misję i zobaczymy cutscenkę, po prostu filmik, okej? Okej, start. No ja to fajnie, walił mnie, teraz nie mogę zacząć. A bo jest za późno? To nie ma sensu. Czekaj. A, może za późno? Czekaj, tylko zobaczę, jeżeli wyjdzie, to to nie jest. Okej, bo to dawno nie grałem jeszcze. No więc... Czekaj, coś tu jeszcze jest do zrobienia? Zobaczymy. O, picie? <laughs> Można się napić, to jest dobrze, okej. Więc zaczynamy misję. Ale to help. Będę cicho na chwilę, okej?
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. <laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. <laughs> Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs> Come on.
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
Okej, powiem wam prawdę, ja go już nie lubię. Nie wiem, będzie chamski. Ma. No, chyba zgaduję, że nim będą małe kłopoty.
This is gonna be fun.
Na stówę będą kłopoty. Okej, idziemy.
Harassing some old homeless guy is fun?
Okej, musimy iść do autobusu, tak więc pobiegnę, żeby nie było.
It is. And you should be grateful you're not the victim for once.
Ciekawe, czy muszę uważać na nauczycielów.
I guess.
Hey, Jimmy, tell me about this guy.
Zobaczymy.
Does he like to go in his own pants?
No więc idziemy. Czekaj, mówiłem. A, mówiłem o tej nowej procy. Ciekawe, jak się nią strzelało z tej nowej procy. <laughs> Dobra, dobra. Biedny Łybaszek. Biedny, naprawdę, szkoda mi go. Naprawdę, naprawdę, szkoda mi takich ludzi. A no właściwie są, znaczy właściwie w szkole są tacy ludzie, którzy tak się zachowują. Dla mnie to jest głupota.
I'm here. Look out!
Ale po prostu chcę być miłym, a nie trzeba tak się zachowywać, ponieważ chcę być, nie powiedzmy, lepszy od kogoś. Po prostu żenada. Okej, mam tu iść, wejść.
How about two black eyes?
Chyba tutaj? Tylko ja właśnie tą ulicę nie grałem, więc...
Eat it!
You're gonna hate me forever.
O, bijecie mnie?
We gotta help. You'll never take me!
Jak się to biło? A, okej, tak się biło.
Better run, weak sauce.
Giń.
I'm gonna make your life a misery.
No, za ci tak dowalę. <laughs> Okej, to daj mi drugiego.
You're real losers.
Dawaj mi drugiego. Okej, tam jest go. Okej, mam cię. No. Jezu. A ciekawe, co się stało, że zacząłem zaatakować.
Here's hoping someone gets badly hurt.
Picie? A, bimko, a, okej.
You're both idiots.
Dziękuję. Ma tam dojść. Nie mówię, mogę to podnieść.
I could hurt someone with this.
Okej, mogę to podnieść, więc się podnieść tu. A, czekaj, mam chyba przejść przez autobus, a okej. O, kulki, te się przydadzą. Na wszelki, o nie wiem, maksymalna ilość, okej.
Be careful.
Te się nie przydadzą.
Watch it.
Zostaw ich, idziemy. No, zostaw. Słyszałem, że gdzieś tu w autobusie też było. Okej, jest kolejna gumka.
So much stuff just lying around.
Okej, więc idziemy. Okej. Okay. Trzeba być przez chwilę cicho. Okej. O nie, nic się nie zaczęło. <laughs>
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Get out of here, you little scum!
Whoa, holy... <laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk! Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm 15.
Well, what about drugs?
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me!
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Interesujący facet, mi się on podoba. I słyszałem, że mnie niby nauczy nowych w stylu armii, czegoś tak. Jeżeli się nie mylę. <laughs> Nie, zobaczymy, jak będzie, jak się mnie... A. I jeszcze chciałem pogratulować jednej osobie, która mi, powiedzmy, to jest taki jeden youtuber. On mi właściwie pomógł trochę tak filmik ulepszyć, wiesz co, napisał mi, żeby film był lepszy, bo spytałem się go. Wiem, że nazywa się Neskot, ale całkowicie go wam nie dam oryginału, bo nie chcę, żeby wyglądało na to, że ja go reklamuję, więc żeby nie było, ja go nie reklamuję. No, więc teraz pójdziemy tam, gdzie mamy iść, zobaczymy, co się stanie. Czekaj, ja tu chyba raz byłem. No, tutaj był ten pierwszy boss. No, opłaca się nim walczyć, łatwo. Wystarczyło, że tylko w niego zaatakowałem tym petardą. Było łatwo.
Eat me!
I know this is a prep school, but this place is being overrun with preppers.
This ought to be fun. Careful now, you might hurt yourself. Don't worry, I'm coming.
Giń.
Hey, get off him! Come on, hero.
Come on, show me what you got, stick boy.
Walk tall, don't you? Not so big now, are you? Charity case.
You're gonna get creamed.
Wstawaj. Atakuj, nie, o Jezu.
Come on, hero. Walk tall, don't you?
After I'm done hitting you, I'm gonna sit on you.
Come on, hero. Walk tall, don't you?
You're cruising for a bruising. Tell me it can get harder than that.
Nie mów, że zginę.
Come on, hero.
A, nie, tego nie zauważyłem. Pech.
Come on, hero. Walk tall, don't
Zaraz zginę. Czekaj, puszczaj.
Come on, hero. Walk tall, don't you?
I can't go much further. Stop already so I can hit you.
Come on, hero.
After I'm done hitting you, I'm gonna sit on you.
Walk tall, don't you?
No, spadaj.
Back off! Come on, hero.
Czekaj, okej, to sobie
Walk tall, don't
I
pozbieram.
you?
might need that.
Prawdę mówiąc, nie wiem, jak mam uciec. Czekaj, jest gdzieś misja? To jest lepsza misja, więc... A mi się ścięło letko, okej.
Come on, hero. Walk tall, don't you?
This is gonna end badly for you.
Tak. Ups, sorry za to. Ja nie wiedziałem, którędy wejść, więc... Nie chciałem. Sorry, sorry. Zobaczymy, gdzie zaczniemy. Okej. Moje filmiki będą trwały 20-minutowe. Nie będę robił długich, ani za krótkich. Po prostu moje filmiki będą raz na dzień wkładane. Będę robił, nie wiem, może 3 odcinki na dzień.
Didn't kill me. I'm tougher.
Zobaczymy. Okej, misja mi się nie powiodła. Więc muszę nowa wejść. Okej, gdzie to było? Alt. Więc szybko dojdę. Ui, daj skoczyć. Nie mogę skakać. Dlaczego? Dlaczego nie mogę skakać?
Hey, what's new?
Okej, mogę chodzić.
You won't get away with it. You should not have done that.
I co ja zrobiłem?
Stop that!
Ha! Uciekłem. Chyba. Zobaczę się. Okej, widać, że chyba żadnej misji nie mam. To poczekam, może mi się pojawi. Okej. Mogę wchodzić do klasy? Nie. Słyszałem, że za tym mogę budować ten, zrobić sobie własne rzeczy. Zobaczymy, czy mi się uda. Okej, R. Użyję sobie tego.
O, fireworks. O, czekaj. Okej, mam kuleczki, pomocą bombę, to i fireworki, no. Więc to nic. Okej. Idę spać, bo daj się położyć mi. Jezu, nie mogę się położyć. Więc dobranoc każdemu. <laughs> No, więc poszliśmy spać. Zobaczymy, co będzie dalej. Nowy dzień. Okej. Może zrobię tą pierwszą misję. Teraz. Nie, może to się przewinąć te filmiki może to się przewinąć. Zobaczymy, czy się da. Da się?
Go on, Petey. Go cry to the teacher.
O, da się przewinąć. Będę przewijał, ponieważ już to widzieliście na początku i nie chcę, żebyście znowu na to patrzyli. Sorry za to, że mi nie wyszło. Ja nie myślałem, że trzeba tam wejść, więc sorry za to. Sorry. No więc.
I keep imagining this is gonna be fun.
Więc idziemy do tego autobusu.
Harassing some old homeless guy is fun.
Znowu.
It is. And you should be grateful you're not the victim for once.
I zobaczymy, jak mi wyjdzie. Tym razem.
I guess.
Muszę pamiętać, że o 9 jest lekcja pierwsza, żeby się znowu nie spóźnił.
Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Jak na angielski. Jezu. Mieli nadzieję, że to do 9.
Life is so boring.
Zobaczymy. Więc biegnę, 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 biegnę. Okej, otwieramy. Okej, gumki tu już nie ma, to widać, że się schowuje gumka. Okej. Też przewinę. Bo mówię, takie cutscenki już widzieliście. A nie chcę, żebyście jeszcze oglądali. Czekaj, tylko jak to było? Okej, mam, okej. Mogę już iść. Nie, ja tu się nie biegam. Okej, schowam broń. Żeby później nie wyszło, że ja mam na przykład niby broń jakąś sobie. Okej, więc biegnę.
Sorry.
Więc okej, idziemy znowu na ten X. Znowu. Naprawdę, przepraszam was za to, bo nie chciałem, żeby tak było, ale widać, że innego wyboru nie było. Więc szybko tam dojdę i będzie spokój. Dziwne, wygląda mi się zacina, a mi się nie zacina. Dziwne. I jeżeli wam się zacina, to nie moja wina. U mnie wchodzi gładko. Po prostu gładko mi u mnie wchodzi.
Why am I so attracted?
Więc nie wiem, jak u was. Wiadomo, czasami tak się mi przytnie, a czasami.
The next chump who calls me Peanut is dead.
Baby human.
Okej, więc idziemy. Okej, znowu nie mogę biegać.
She wouldn't have left you if you'd just given her. If you were smart,
Przepraszam.
you better get out of here before you get hurt.
Okej, Idę na górę.
You still think you're tough? Come on, fight back! Fight back! How could she have said that?
Okej, idę.
Totally
No i czekaj, co znowu ode mnie chciał. Czekaj, chciał wejść na górę. No i fajnie. Okej, już. Dzięki, proszę pana. Dziękuję. Fajnie. No, fajnie, nawet ja skoczyć nie mogę. Wiem tu lekcja, ale... No Jezu, z tego gościa nie mogę zrobić.
Don't look at me. Looks like we're getting into it now. I'm all geared up to crank you one.
Ej, mogę coś powiedzieć? Okej, widać, że chcesz walczyć znowu.
Something for me. After I'm done hitting you, I'm gonna sit on you. Please tell my girl I never meant to lose her. Ugh, it smells like old people. What's that smell?
Widać, że ja te dostaję. Wiem coś sobie.
After I'm done hitting you, I'm gonna sit on you. I'm gonna pound your face in.
No, ja chcę tylko zrobić misję.
Shut up. Get off him. In 2-3 days, wearing you like a dead man. Still cool.
Okej, no wreszcie mi się udało. Wiem, że chyba ta lekcja jest do 11, więc możliwe, że mi się uda. Nie zgadnę. No, wiedziałem, no, jeżeli chociaż skakać nie mogę.
Don't lie there and cry like a girl.
Albo okej, mogę skakać, to wejdę na górę. Nie mogę, mogę chociaż biegnąć, okej. Nie, widać, żebym mógł wejść, ale mi nie pozwala, nie wiem dlaczego. Okej, Jezu, nie pozwala mi. Okej, skakać mi nie pozwala. Czekaj, fajnie, bo się coś schować. O Jezu, znowu. No nie, znowu. Tylko przez tych debili znowu nie mogę wejść. No, Jezu.
Sorry was za to. Czekaj, mogę chociaż... Mogę zrobić restart, ale czego? Jest! Udało mi się, okej, idziemy na górę. Sorry za to nie mogę wejść, nie wiem. I to nie był w ogóle rak, to ja by się gra zepsuła przez nich. Więc sorry za to, okej. To mam zabrać?
I'll take that.
Okej, więc idziemy. Skoczyć. O, dużo mi nie zabrało. Więc co, mam biegnąć? Czekaj, a mogę chociaż przez to przejść? Zobaczymy. Okej, może mi się... Okej, udało mi się powiedzieć koło obok niego, więc to jest plus w tym. Tego oddam już komisję, może mi się udać to na lekcję. Okej, więc trzymaj.
Thanks, kid. You're one of the good ones.
Okej, więc teraz pozwolę się złapać, bo jak się pozwolę złapać, to mnie zapytam na lekcję. To cicho.
I learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my brother. Put a little...
Okej.
Yeah.
Jeszcze raz, o, uczymy się nowego chwytu, mi to pasuje.
Swear.
Im będziemy lepiej uczyć się, to będzie dobrze.
You're no better than me.
Co? To wszystko?
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
A, nie zgadnę, ja będę ciągle zbierał takie, nie wiadomo co to w ogóle jest.
Another good deed done.
Okej, więc pozwolę się złapać. A on da mi na lekcję, tak?
You are violating your academic contract.
Okej, więc pozwól, daj się na lekcję. Okej, już.
The law always wins.
Okej, chcę iść na lekcję. Proszę, o jest, alt, wow, robimy alta. Ja jeszcze na alcie nie byłem, więc... To będzie coś nowego, więc co mam zrobić?
That nod and smile thing worked pretty good.
Hello, ladies and gentlemen. I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Okej. Aha. Jest O, sorry, moja wina jest teraz.
Dobra. O, brawo, zrobione. Łatwe nawet to było. Myślałem, że będzie trudniejsze. To prawie jak ten Pac-Man taki. O, to pamiętam, to był taki ten Pac-Man.
You've certainly captured my character, I think. Very talented.
Dziękuję pani. Ja o tym jest utalentowanym z alta. Nie za bardzo w prawdziwym życiu, ale w grze wiadomo. Każdy jest dobry. <laughs> Okej. Okej. O Jezu, dużo nagrałem. Zaraz, zaraz wyłączamy.
Well, hello there.
Hi there.
Ładna lalka, ładna. Hold i alt. Okej.
I got this for you.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
You're even better up close.
O. Wow.
<laughs> You're so bad.
Ale to jest całusz. To jest całusz. Kissing bonus, tak.
I'm awesome!
<laughs> Dziękuję, dziękuję. No. Okej.
Job well done.
Więc ładnie mi wyszło? Ładnie.
Cut sleep to 4.5 hours a night, increase study time to 35
O, czekaj, zgaduję, że tam nie mogę wejść. Okej. Więc, jak to powiedzieć? Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!